Nie ma już dżentelmenów. Raz, że chcesz wygrać, a jeżeli chcesz wygrać, to znaczy, że chcesz przeżyć. I człowiek jest w stanie zrobić wszystko drugiej stronie, żeby jednak on przeżył. Bo jest takie powiedzenie, że lepiej, żeby cię sześć, inaczej jeden sądził, niż sześciu, żeby cię niosło.
Masz jakieś informacje na temat tego, w jaki sposób obchodzi się z zabytkami na Ukrainie? Czy są jakieś świętości w tym zakresie? Czy potrafisz sobie wyobrazić, że gdyby tutaj na tej krakowskiej ziemi miał miejsce jakiś konflikt militarny, to ktoś nie chciałby, żeby przykładowo Wawel wpisywał się w rejestr zabytków jego nowego państwa?
My jako Europa musimy stać się samowystarczalni i nie patrzeć na Stany Zjednoczone. Położył się taki wieśniaczek i wystrzelił w kierunku moim 33 razy z PK, z dużego karabinu maszynowego.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z ciekawymi ludźmi.
Coraz częściej w Polsce słychać poważne głosy o, ciężko mi to powiedzieć, konieczności przygotowywania się do wojny z Rosją. Eksperci twierdzą, że może ona się wydarzyć w tej dekadzie, a nawet za 2 lata. W związku z tym do Malucha ponownie postanowiłem zaprosić operatora Gromu, który na wojnie spędził wiele lat, biorąc udział m.in. w misjach w Afganistanie. W jednym z poprzednich odcinków Naval opowiedział o braku walorów obronnych Warszawy, która w tym zakresie jest naga. A jak sytuacja wygląda w Krakowie, mieście będącym przez większość istnienia Polski jej stolicą? Czy Rosjanie byliby w stanie zburzyć Wawel? Dla zwiększenia zasięgu tego filmu zostawcie po sobie polubienie, abyśmy z tym ważnym tematem mogli dotrzeć do szerszego grona. Wiem, że z historią twojej rodziny Kraków jest związany i na wstępie możemy ten wątek rozwinąć.
No i jeżeli będziecie jechali ulicą Klimeckiego, Stanisława Klimeckiego, to jest to dziadek mojej wnuczki, pradziadek mojej wnuczki, dziadek mojej żony, ostatni prezydent Krakowa, przedwojennego Krakowa, więc zrobił kawał dobrego dla tego miasta. Niestety Niemcy go rozstrzelali tutaj w Niepołomicach. I tyle, pytaj, będę opowiadał.
Więzili go też na Montelupich. Był w gronie tej inteligencji krakowskiej, która była narażona na szczególne represje, prawda?
Tak, został razem z profesorami Uniwersytetu Jagiellońskiego aresztowany. Później, jak się nie mylę, 1,5 roku spędził w obozie koncentracyjnym w Sachsenhausen. No, wrócił do Krakowa, drugi raz był aresztowany, no i później Montelupich i rozstrzelany w Niepołomicach, gdzie zresztą dzisiaj ma pomnik.
Montelupich to też miejsce, w którym została wykonana ostatnia kara śmierci w Polsce. To tak w formie ciekawostki, to jest taki areszt śledczy dzisiaj, ale już ten wątek zostawmy i przechodzimy sobie do tej części merytorycznej, na którą pewnie wielu z Was czeka. Poprzedni nasz odcinek wygenerował w okolicach 400 tysięcy jakościowych wyświetleń, bo żeby dotrwać do końca materiału, który też cechował się bardzo wysokim watch time'em, trzeba mieć trochę oleju w głowie i zainteresowania związanego z historią, z takim duchem patriotycznym, chęć też dowiedzenia się, jakie potencjalnie zagrożenia na nas czekają i bardzo się cieszę, że możemy tę rozmowę kontynuować, pewnie w nieco innym kontekście, ale na początku jednak chciałbym, żebyśmy się też odwołali do sytuacji, która miała miejsce w poprzednim wywiadzie. Odsłuchiwałem sobie go przed dzisiejszym nagraniem. Kto jeszcze nie słuchał, zapraszam do jego odsłuchania po dzisiejszej rozmowie. Żaden temat się nie zdezaktualizował.
No niestety, bo o wojnie na Ukrainie możemy mówić dalej jako w kategoriach czegoś, co się dzieje.
Tak. Natomiast to też fajna rzecz, że udało się przygotować materiał ponadczasowy, który pewnie też za jakiś czas może być aktualny, bo tam sporo było takich wątków uniwersalnych. Jeśli chodzi o obronność Krakowa, znasz to miasto w miarę, możesz też troszeczkę powiedzieć o historii. Wiem, że jesteś pasjonatem historii. Rozmawialiśmy wtedy o walorach obronnych właśnie stolicy. A Kraków, biorąc pod uwagę swoje położenie, ma coś, co na pierwszy rzut oka rzuca ci się w oczy?
Znaczy przede wszystkim popatrzeć trzeba na ukształtowanie naszych miast, albo też położenie. Kiedyś te miasta zakładano przy dużych rzekach, czyli tak jak Warszawa przy Wiśle, no Kraków starsze miasto, a więc przy Wiśle, a więc jest możliwość czerpania dla ludności wody. Dwa, no plus Krakowa jest taki, że on nie jest na równinie, tylko jest jednak otoczony pagórkami. Minus macie taki, że to powietrze w Krakowie nie jest najlepsze, ale z punktu widzenia takiego obronnego, kiedyś dalszego, było bardzo bezpiecznym miastem. Czy dzisiaj się to przekłada? Wiesz, jeżeli masz możliwość ostrzeliwania terenu przeciwnika przez haubice, armatohaubice, które mają zasięg 40 km, to to nie ma dużego znaczenia. Jeżeli masz ataki rakietowe, to nie ma to dużego znaczenia. Znaczenie dosyć duże i plus dla Krakowa jest taki, że jednak została tutaj ta stara zabudowa. Te stare zabudowy miały to do siebie, że budynki mają bardzo grube mury, bo oni dużo bardziej, nasi przodkowie patrzyli na to, że jako budynek, jako miejsce jest miejscem strategicznym do obrony. To jak nie wiecie, to dlatego, czego się kościoły takie grube kiedyś budowały, no bo każdy kościół był fortecą. Na przykład Japończycy zabronili budowania w XVII, XVIII wieku na terenie Japonii kościołów, bo budowanie kościołów było budowaniem fortecy. Dużo macie kościołów w Krakowie?
Dużo.
Bardzo dużo. A więc jest to takie miejsce, w którym można się w miarę poczuć bezpiecznie.
Czy bezpiecznie dzisiaj przy tej nowoczesnej broni, która jest? No to już dosyć trudne pytanie.
No dobrze, ale czy na wojnie istnieje coś takiego jak etyka? Trochę nawiązuję do twojej książki, którą przygotowałeś wspólnie ze swoimi dwoma wspólnikami, Lider w stylu Grom, którą miałem okazję nabyć i przeczytać. Zresztą gdzieś tutaj ją mam. Serdecznie zapraszam do lektury, bo warto, ale tam właśnie w tej książce wspominasz o tym, że dobry lider cechuje się określonymi wartościami i też do tych wartości etycznych w sytuacji zagrożenia potrafi się odwołać. To jest bardzo interesujący wątek, bo wojna postronnej osobie kojarzy się z chaosem, zagrożeniem, z bazowaniem na instynktach.
Wiesz, odpowiem Ci tak na to pytanie, bo mamy coś takiego jak prawo humanitarne, które można przełożyć na prawo wojenne. I to prawo jest bardzo fajnie ujęte tam, tylko że o tym prawie i zachowaniu piszą dżentelmeni, którzy są mocno wykształconymi ludźmi. Często mają białe koszule, krawaty i podpisują te prawa i ustalenia w fajnych gabinetach, czystych. To, co powiedziałeś, zgadzam się z tym. Wojna jest chaosem i na wojnie tych inteligentów już nie spotkasz. Oni są w sztabach armii, gdzieś sobie tam siedzą, a na wojnie spotkasz wszystkich tych, którzy są, załóżmy, że tylko po tej drugiej stronie gorszej, po stronie rosyjskiej dzisiaj. Myślę, że po obu stronach w pewnym czasie nie ma już dżentelmenów. Raz, że chcesz wygrać, a jeżeli chcesz wygrać, to znaczy, że chcesz przeżyć. I człowiek jest w stanie zrobić wszystko drugiej stronie, żeby jednak on przeżył. Bo jest takie powiedzenie, że lepiej, żeby cię sześć, inaczej jeden sądził, niż sześciu, żeby cię niosło. Chcemy z tej naszej historii, mówiąc o rycerstwie, jesteśmy w większości tacy romantyczni, którzy uważamy sobie, że te wojny wyglądały tak, że bili się tylko żołnierze. To wszystko było do pierwszej wojny światowej. W pierwszej wojnie światowej to była ostatnia wojna, w której zginęło więcej żołnierzy niż cywili. Kolejne wszystkie wojny, druga wojna światowa, wojna w Wietnamie, w Korei, wojny domowe, tam więcej już ginie cywili. Dlatego, że też technologia pozwoliła na to, albo inaczej, technologia walki zmieniła się na tyle, że słabiej wyszkolony i słabiej uzbrojony ktoś, żeby walczyć z tym lepiej wyszkolonym i z lepszą technologią, musi się schować w mieście. Kiedyś bitwa wyglądała tak, że stały dwie armie naprzeciwko siebie na dużej polanie i się tłukły. Dzisiaj walczy się o miasta. Chociaż znowu mamy coś dziwnego, bo front na Ukrainie to jest dzisiaj około 1400 kilometrów. Chociaż jak popatrzysz, walczy się o Bachmut, o Irpień, o Mariupol, Tam się walczy o te miasta, a linia graniczna jest taką linią frontalną, gdzie lepiej głowy nie wychylać, bo jesteś w 100% prawie skazany na to, że cię wykryje dron i dorwie cię artyleria. A więc Kraków jest miastem, o który by była łucka.
Ciekawa. No ale wiesz, nawiązując do tego swojego poprzedniego pytania, bo zbadaliśmy sobie wątek etyki w kontekście no, takiej walki wojsko na wojsko. Natomiast też często wojsko sieje spustoszenie. Masz jakieś informacje na temat tego, w jaki sposób obchodzi się z zabytkami na Ukrainie? Czy są jakieś świętości w tym zakresie? Czy potrafisz sobie wyobrazić, że gdyby tutaj na tej krakowskiej ziemi miał miejsce jakiś konflikt militarny, to ktoś nie chciałby, żeby przykładowo Wawel wpisywał się w rejestr zabytków jego nowego państwa?
To nie ma na wojnie żadnego znaczenia. Powiem Ci przykład z mojego działania w Afganistanie. Znaleźliśmy blisko meczetu kamizelkę samobójcy, trochę materiałów wybuchowych i rozkaz z góry, jest to przede wszystkim teren zamieszkały, no, miejsce kultu religijnego, tą kamizelkę pod narażeniem naszego życia trzeba było wyciągnąć, zanieść ją za wioskę i ją wysadzić. W tym samym czasie talibowie przeprowadzili na drugi dzień w innej części Afganistanu zamach na meczet. A więc oni, będąc wyznawcami
No pamiętam, jak wiesz, państwo islamskie niszczyło zabytki, jakie to wielkie było oburzenie, prawda?
islamskie, dokładnie, to swoje zabytki. Nie? Więc dzisiaj patrząc, że Rosjanie są prawosławni, Ukraińcy są w większości też prawosławni i są w stanie ostrzeliwać swoje cerkwie, to nas to boli, gdy siedzimy sobie teraz w złotym maluchu i nie ma wokół nas wojny, ale w momencie walki, bo w stanie warszawskiej i Warszawa, który kościół się ostał, które miejsce święte wyznawane przez pewnie jednych i przez drugich żołnierzy, no bo gro Niemców to byli przecież chrześcijanie, już nie mówię czy katolicy, czy nie, czy protestanci, ale ten sam Bóg. I jeżeli mówimy o wiarze i wojnie, to on jest przekreślony podczas wojny. Modlimy się do tego samego Boga, stojąc po dwóch stronach frontu.
I każdy ma poczucie, że ma rację.
Tak, i że ten Bóg jego próśb wysłucha.
Mhm. No, a jak ty podchodzisz jesteś osobą wierzącą ogólnie?
To, tak, ja jestem osobą wierzącą.
I jak podchodzisz do kwestii związanej z, powiedzmy, koniecznością obrony się przed, z koniecznością odebrania komuś życia w...
To wszystko mnie zapytasz, w co wierzę.
Mhm. No to proszę.
No widzisz, no bo to jest... Mój Bóg uważa, że tak, mam prawo odebrać komuś życie, jeżeli ten ktoś będzie chciał odebrać moje. Albo mojemu bliskiemu.
I wpisujesz to tak naprawdę chyba też koncepcję sojuszy, bo czasami to Polska, przystępując do jakiegoś sojuszu, była takim państwem, które gdzieś musiało wykonać ten pierwszy krok, prawda? Mam tutaj na myśli chociażby Afganistan.
Tak, tutaj już o sojuszach już tutaj ciężko mówić, wiesz, bo to już jest geopolityczne położenie. To jest tak, jak na przykład dzisiaj jest krytykowany, i dosyć ciekawą rozmowę dzisiaj w radiu słyszałem, że jest krytykowany prezydent Francji za to, co powiedział na temat strategii Europy Chin.
Europy, Stanów.
Tak, tylko że patrzysz na nasze media i my jesteśmy oburzeni, ale w Europie to tylko my jesteśmy oburzeni. Hiszpanie, Portugalczycy, Niemcy, Grecy myślą podobnie jak Francuz. A więc gro europejskich państw myśli podobnie jak Francuz, że my jako Europa musimy stać się samowystarczalni i nie patrzeć na Stany Zjednoczone.
Chociaż na te Stany Zjednoczone bardzo wyraźnie patrzyliśmy w 2001 roku. Wtedy był pomysł w ogóle zamknięcia Gromu.
Zgadza się.
Wielu, wielu operatorów już dostało przydziały do konkretnych jednostek, ale jednak postanowiono kontynuować misję generała Petelickiego i sprawić, żeby ten Grom nie tyle, że funkcjonował, ale się też rozwijał, bo przecież było realne zagrożenie terroryzmem.
No tak, ja byłem w tamtym czasie, a więc powoli żeśmy się już pakowali, miało nas nie być. Byliśmy za bezczelni, niepotrzebni, no drodzy, atak na World Trade Center i Bin Laden w cudzysłowie można powiedzieć, że uratował naszą jednostkę i dzisiaj nie wyobrażam sobie, jakby jednostki specjalne w Polsce wyglądało w ogóle podciągnięcie całego wojska polskiego dzięki tej jednostce GROM się odbyło.
Drodzy. Mhm. No właśnie i zastanawiam się, czy do tego celu związanego z dbaniem o bezpieczeństwo państwa w kontekście zagrożeń terrorystycznych Grom się faktycznie przydał i ile możesz powiedzieć?
Czy się przydał? Przydał się bardzo na tyle, że jeżeli masz sojusze, i to jest akurat po World Trade Center, Amerykanie nie chcieli od Polskiej, jako Polski, naszych czołgów, naszych armat, naszych samolotów, tylko chcieli wysoko wykwalifikowanych specjalistów z jednostki specjalnej GROM.
Co, bałeś się jakiegoś ostrzału, że je tutaj do malucha zabrałeś?
Nie, po prostu ja je lubię, bo w nich się fajnie jeździ.
Dużo prościej dostrzec zagrożenie na drodze.
Ale wiesz, można się z tego śmiać, ale ilość rzeczy wymyślone przez wojsko, które jest w życiu cywilnym. Kto wymyślił okulary kiedy?
No to musisz ty powiedzieć, bo ja nie mam pojęcia.
Podczas I wojny światowej, bo jak zaczęli latać nad chmurami, to słońce ich raziło. Tak. Nie rabany, wiesz, żeby być, kurczę, na plaży i się fajnie wyglądać, tylko dla pilotów samolotów zostało wymyślone.
Miałeś taki moment, gdzie czułeś, że życie wymyka ci się.
Dopiero po. Dopiero po. W Afganistanie miałem jedną taką operację, że przechodząc przez wioskę, już nieważne co tam się działo, gościu położył się, taki wieśniaczek, i wystrzelił w kierunku moim 33 razy z PK, z dużego karabinu maszynowego, gdzie filmowo słyszałem f, f, f. I okej, cała operacja, wszystko, może to kiedyś opiszę, to nie będę spamował, wszystko było okej. Świadomość do mnie dotarła, jak przyszedłem do pokoju, zrzuciłem graty i siadłem na łóżku i o kuźwa. Dopiero tam, później.
Kamizelka miała jakieś dziury?
Nie, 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 nie dostałem niczym, nie? Ale wiesz, sama to pójście na to miejsce, gdzie, kurczę, były łuski rozrzucone, kurczę, z 70 metrów nie trafił.
No dobrze, ale w jaki sposób pakować się w takie sytuacje stykowe, pełne zagrożenia, to też jest uniwersalna rada dla przedsiębiorców, którzy czasami muszą podjąć jakąś specjalną inicjatywę.
Trening, trening, jeszcze raz trening, analiza i wypracowywanie sobie sytuacji awaryjnej, a więc myślenie krytyczne. Po to jest trening, po to jest takie powiedzenie stare wojskowe, im więcej potu na poligonie, tym mniej krwi w boju. I tu się z takim powiedzeniem wojskowym jak najbardziej zgadzam.
Wasze rodziny bardzo przeżywają sytuację, w której nie ma was pod ręką? Dużo cię ominęło w życiu?
Bardzo dużo mnie ominęło w życiu. Na chrzest mojego dziecka spóźniłem się jeden dzień. A więc taka dosyć ważna chwila dla rodzica, dla całej rodziny. No, miał samolot przylecieć w sobotę po południu, przyleciał w niedzielę wieczorem. Nie? Ale to jest ryzyko tej pracy, a więc ja się nie użalam nad sobą, tylko odpowiadam Ci, co minęło mnie. Minęło mnie około 4 lat siedzenia nad Wisłą i picia piwa. Ominęło mnie 4 lata możliwości pójścia codziennie do kina. Nie?
Czyli taka młodość, tak?
A więc takie rzeczy.
Emocje i refleksje charakterystyczne dla osób, które budują swoją karierę kosztem właśnie też życia prywatnego.
Zgadza się. To samo przeżywają sportowcy, którzy mają dietę, nie mogą się napić wieczorem drinka, zamiast pójść do kina czy na spacer idą na trening, budzą się wcześniej rano, bo trzeba pójść na basen.
Serdecznie dziękuję za dzisiejszy wywiad. Was z kolei zapraszam do tego, żebyście zostawili komentarz Naval pod tym dzisiejszym odcinkiem. No i co? Widzimy się za kilka dni ponownie na YouTubie. Zobaczcie sobie także poprzedni wywiad z moim dzisiejszym gościem, który dostępny zaraz będzie na planszy końcowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i obyśmy o wojnie rozmawiali tylko w kategoriach historii. Cześć.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.